Witam, z tej strony Gram, bo się nudzę i ten film trafia do obu kanałów, ponieważ jest informacyjny. Jestem trochę chory, dzisiaj mnie nos tym bardziej trochę powkurzał, ale to mniejsza z tym. Wyjeżdżam, nie będzie najprawdopodobniej mnie od 4 do 15. Dlatego, bo mam u siebie wolne i chcę je wykorzystać w szkole, więc można gdzieś pojechać. Nie bójcie się, będą jakieś odcinki. Myślę, że dwa odcinki na każdy kanał mi się uda zrobić, może więcej. Chciałem też poinformować, że w tym tygodniu będzie krucho, nie wiem, czy w ogóle coś trafi. Jak tak, to może w weekend. Po pierwsze, jutro mam ważny test z matmy, pojutrze mam ważniejszy test z Niemca i muszę się pouczyć. Po drugie, nie wiem, czy słychać, ale ja dzisiaj już z piąty raz biorę krople i cały czas mam zatkany nos praktycznie. Więc nie chcę, żebyście mnie słuchali w takim stanie. Ale mniejsza z tym. Mam nadzieję, że zrozumiecie, ale za to jak będzie wyjazd, to będą filmy. Oczywiście sobie zawsze przed spankiem czy rano sobie komentarze posprawdzam lub tam kiedy będę miał czas, więc może się pisać, nie bójcie się i będzie fajnie. No, to wszystko. Mam nadzieję, że przeżyjecie ten czas. Trochę może będzie trudno, ale będzie fajnie. Na pewno coś się wymyśli na ten czas. Może jakiś krótszy filmik. Zobaczymy, bo mam kilka pomysłów i może się to wykorzysta. Więc do usłyszenia, do zobaczenia w następnych odcinkach i mam nadzieję, że przeżyjecie trochę pusty ten tydzień. Papatki.